Szczęść Boże, umiłowani w Chrystusie Panu, kochane dzieci Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel, który kocha nas całym sercem, oddał za nas swoje święte życie. Nasz kochany Zbawiciel, Jezus Chrystus, kochani, mam nadzieję, że się dobrze macie. Ja właśnie wracam z adoracji. Bogu niech będą dzięki, kochani, naprawdę, że zostawił nam siebie, żywego, obecnego, zmartwychwstałego, w tej hostii żywej, że jest żywy Chrystus obecny. Ja będę to powtarzał do końca mojego życia, kochani. No, jeśli nawet jest tutaj ktoś, kochani, kto nie wierzy w obecność realną Jezusa zmartwychwstałego Chrystusa, Boga żywego, w tej bielutkiej hostii, święty Bóg, to kochani, to idźcie i zobaczcie, przekonajcie się sami, jeśli nie wierzycie, On da wam doświadczyć swojej miłości. Bo to nie sposób jest, kochani, wpatrywać się, jeżeli ktoś jest tutaj, kto uważa, że to jest tylko jakiś kawałek chleba biały, jakiś kawałek opłatka, jakiś kawałek macy, no to zobaczcie, jak ta mac w cudzysłowie jak działa, jak będzie działać na was, na tych wszystkich, którzy jeszcze nie wierzycie w naszego Pana Jezusa Chrystusa, w realnej obecności Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, kochani. Dla mnie to jest cudowny czas, uwielbiam spędzać z Jezusem czas, naprawdę. On jest żywy, On patrzy się na mnie, jak ja przychodzę. Ja Mu dziękuję, On patrzy się, dobrze, że jesteś, synu, mówi do mnie. Dobrze, że jesteś, mów o mnie ludziom, mów o mnie ludziom, bo bardzo ich kocham. I ja mówię tak, jak potrafię sercem, co czuję, to mówię dla was, kochani. I tak samo jak sobie szedłem sobie tutaj na adorację, to też, kochani, śpiewam sobie czasami tak. Pomódl się, Miriam, aby twój syn żył we mnie. Pomódl się, by Jezus we mnie żył. Gdzie ty jesteś, zstępuje Duch Święty. Gdzie ty jesteś, niebo staje się. O, ale zaszumiałaś. I kochani, zobaczcie, jeśli smutno ci jest ci źle, kochana siostro, braciszku kochany, weź różaniec, pomódl się, nie wstydź się, to jest najpiękniejsza modlitwa, Ojcze nasz i różaniec, kochani. Ojcze nasz i różaniec, błagam was z całego serca, przyjdźcie do Jezusa, przyjdźcie do Jezusa, nie szukajcie w jakichś używkach ratunku, bo to będzie zgubne dla was. Kochani, On żywy czeka na was, naprawdę. W tym kawałku chleba, zobaczcie, jak doświadczycie Jego miłości, jak będziecie płakali z radości. Będziecie płakali z radości, kochani, naprawdę. Nie marnujcie czasu na jakąś głupotę, ale przychodźcie. Czas jest krótki, naprawdę trzeba się zbawiać, oczyszczać, uświęcać. Ja jestem grzesznikiem, który każdego dnia próbuję być świętym człowiekiem. Próbuję żyć świętym słowem naszego Pana. I to daje mi wielkie ukojenie, wiele radości. Ciężko jest na początku, kochani, bardzo ciężko jest, bo człowiek się przyzwyczaił do jakichś starych nawyków gdzieś myślowych, jakieś zachowania stare, jakieś ciężko jest wprowadzić Słowo Boże jakby w czyn. Ciężko tak od razu jakby, żeby to załapało, ale pomalutku, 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 kochani, będziemy tym słowem żyli już na co dzień, każdego dnia.
Każdego dnia nawyki można zastąpić innymi nawykami, dobrymi nawykami. Kochani, ściskam was bardzo mocno. Pamiętajcie, Jezus jest żywy, czeka na was. Przyjdźcie, przychodźcie do Niego jak najczęściej. Korzystajcie z tej wielkiej, ogromnej łaski, jaką chcę wlać w wasze serca dziś. Chcę wam pomóc, chcę wlać w swoją miłość, chcę was przytulić z Matką Bożą, ze swoją świętą mamą. Święta Maryja, kochana, Mateczko najukochańsza, módl się za nami. Może ktoś to ogląda, Maryjo, polecam Ci, abyś teraz przyszła do każdego serca, abyś mocno przytuliła, mamo moja święta, mamo każdego człowieka. Wypraszaj wszelkie potrzebne łaski do naszego uświęcenia. Wyrywaj nas z wszelkiego rodzaju nałogów, Maryjo, kochana Mateczko. Kochajcie Matkę Najświętszą, kochajcie. Zobaczycie, jak po śmierci, zobaczycie ją na żywo, jak przytulicie się do niej. Ona jest cudowna, piękna, czysta, pełna miłości. Nikogo nie przekreśla. Czeka na każdego człowieka, aby przyprowadzić do Syna. Mówi, adorujcie jak najczęściej mego Syna w Najświętszym Sakramencie. Uczęszczajcie na Eucharystię. Wsłuchujcie się w słowa. Kochani, ściskam was bardzo mocno. Pomódlcie się za mnie dzisiaj dziesiąteczko, dobra? Ja teraz idę do domu, będę sobie śpiewał jeszcze i może jeszcze raz zajdę do Pana, pomodlę się jeszcze za was. Także trzymajcie się cieplutko, ściskam was mocno, pamiętam o was w modlitwie. Dziękuję bardzo za modlitwę za mnie, to jest najważniejsze, aby się modlić, modlić się i jeszcze raz się modlić, uświęcać się i jedni drugich brzemiona nośmy. Amen, kochani. Pokój, dobro.